Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Plusy i minusy pracy w szkole i dzisiaj o zdecydowanym minusie pracy w szkole, jakim jest wszechobecny hałas, którego na szczęście nie ma tylko podczas lekcji. To jest jedyny moment, kiedy można sobie w jakiś sposób od tego hałasu uciec i odpocząć. To jest normalne, że dzieci hałasują podczas zabawy. Najgorzej jest, kiedy ma się oczywiście dyżury, ponieważ jeżeli dyżuru podczas przerwy nie ma, no to można się schronić w pokoju nauczycielskim, ale podczas przerwy pokój nauczycielski nie zawsze jest oazą spokoju, o czym Wam powiem w drugiej części filmiku. Także dzieci hałasują bardzo podczas przerw. Jest to bieganina. Oczywiście my nauczyciele staramy się hamować dzieci, żeby nie biegały, żeby sobie krzywdy nie porobiły, aczkolwiek ja wiele razy idąc korytarzem, no niestety miałam taką niefortunną przygodę, że po prostu czołowe zderzenie z jakimś uczniem, dlatego staram się, słuchajcie, nie chodzić szybko, chociaż jestem bardzo energiczną osobą i cały czas chodzę szybko i wszędzie się gdzieś spieszę. Również jak się wychodzi z toalety, to też trzeba bardzo te drzwi ostrożnie otwierać, bo nie wiadomo, czy korytarzem nie biegnie jakieś dziecko, żeby po prostu tego dzieciątka nie uderzyć. Także słuchajcie, na przerwach to po prostu jest młyn, jeden wielki młyn. A ja w tym roku mam jeszcze taką wątpliwą przyjemność spędzania piątkowych dyżurów na stołówce szkolnej. Tam to już w ogóle jest jak w ulu. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, słuchajcie, nie ma to jak migrenowca wysłać na dyżury do stołówki. No wiadomo, jak mamy migrenę, no to tak, i hałas jest niewskazany, i różnego rodzaju zapachy są niewskazane. O świetle nie mówię, no bo tu akurat niejako nie jest w kontekście tego problemu. Głównymi takimi właśnie rzeczami przy migrenie okropnym jest zapach jedzenia dla mnie, czy w ogóle jakikolwiek charakterystyczny zapach oraz właśnie hałas. I ja niestety mam przyjemności w piątki na przerwach być na dyżurze na stołówce. I bardzo często na tej stołówce w piątki dają paluszki rybne z frytkami i keczupem. Ja keczupu nienawidzę, ja nienawidzę zapachu keczupu, mi się od niego chce po prostu wymiotować. Frytki smażone na tłuszczu, to jest też inny <laughs> rodzaj zapachu, fajny, tak, dla mnie jako migrenowca, ale już pomijam to, hałas jest po prostu niemożebny, bo dzieci zamiast skupić się na jedzeniu, tak jak dorośli, tak jak ja na przykład mam to w zwyczaju, jak ja jem, to ja nie cierpię gadać i nie lubię, jak ktoś do mnie coś mówi, bo ja lubię w spokoju zjeść, żeby po prostu no, czerpać maksimum przyjemności z tego dania. Poza tym chcę jeść w spokoju, żeby po prostu przyspieszyć dzięki temu metabolizm, bo w momencie, kiedy je się tak, połyka się razem z tym powietrzem, to to również powoduje wzdęcia i inne nieprzyjemne historie. Także słuchajcie, hałas na stołówce też jest nie do wytrzymania. No i to tyle dzieci. I ja jestem w stanie dzieci zrozumieć, tą bieganinę, ten hałas, te zabawy, no bo co? Siedzą te 45 minut w ławkach, no to chociaż na przerwie niech się tam wygadają, trudno się mówi. Aczkolwiek mam czasami takie sytuacje, że na przykład dzwonię do mojego brata i jestem w klasie, podczas przerwy jestem w klasie, klasa jest zamknięta, natomiast on mówi, słuchaj, ja nie mogę z tobą rozmawiać, bo taki wrzask słyszę, że po prostu aż mi uszy bolą. Także osoba, z którą rozmawiam przez telefon, słyszy to, co dzieje się na korytarzu, chociaż siedzę w zamkniętej sali, więc wyobraźcie sobie. Zresztą ja z wieloma osobami rozmawiałam, które w szkole nie pracują, a na przykład wchodziły do szkoły, musiały coś tam załatwić, nie wiem, podczas przerwy, to mówiły, że głowa po 5 minutach taka. Czy się można do tego przyzwyczaić? Ciężko powiedzieć. Na pewno w tym sensie się można przyzwyczaić, że nauczycielom po kilkunastu latach spędzonych w szkole na pewno stępia się słuch. Jestem tego najlepszym przykładem, ponieważ bardzo często nie rozumiem, co się do mnie mówi i mówię, proszę o powtórzenie, bo faktycznie ten słuch mam stępiony. I druga sprawa, o której chcę Wam powiedzieć, to właśnie ten pokój nauczycielski, w którym się można schronić, a który nie zawsze jest oazą spokoju. No niestety, nauczyciele są ludźmi różnymi. A to nie jest powiedziane, że to elita społeczeństwa, bo tak nie zawsze jest. Nie wszyscy są doskonale wykształceni, nie wszyscy również wynoszą z domu pewne zasady kultury. Czy kulturalne wieże, krzyczeć, kiedy się rozmawia, podnosić głos, raczej się nie powinno, ponieważ no, nie świadczy to o kulturze osobistej. Natomiast mam takie koleżanki, które po prostu wrzeszczą. One nie mówią, tylko wrzeszczą. Potrafią powiedzieć coś ciszej, ale jak gdyby się nie kontrolują w tym kontekście, w tej sytuacji. Mam również taką koleżankę, która jest w stanie, kiedy ja na przykład siedzę i coś sprawdzam i ona stoi nade mną i rozmawia z koleżanką przez, powiedzmy, która stoi w drugiej części pokoju i ona stoi nade mną i wrzeszczy. Więc ja, słuchajcie, zabieram te wszystkie swoje rzeczy i po prostu ewakuuję się w inne miejsce, bo to nie jest nic przyjemnego, kiedy ty, powiedzmy, pracujesz, a ktoś nad tobą stoi i krzyczy do drugiej osoby. Mam również bardzo taką koleżankę, nie jesteśmy na ty, jednakże jestem z nią w bardzo dobrych relacjach. Jest to bardzo kulturalna osoba, która po prostu również czasami, jak się zapomni, to mówi głośno i nagle, ojejku, za głośno mówię, przepraszam bardzo. I taką właśnie Taki właśnie sposób jestem w stanie zaakceptować, kiedy kogoś poniosą emocje, bo ta pani jest też bardzo taka emocjonalna i zaczyna w tym ferworze dyskusji wyrażać swoje zdanie, ale się szybko mityguje i przeprasza, że za głośno mówiła. Także słuchajcie, kochani, więc minusem, podsumowując pracę w szkole, zdecydowanym jest hałas. Ja bym jeszcze tutaj dołączyła nadwyrężenie strun głosowych. Tak, po kilku dobrych godzinach, 6-7 godzinach spędzonych w pracy, ja mam, słuchajcie, tak zjechany głos niekiedy, że po prostu przychodzę do domu, się w ogóle nie odzywam, bo ja już po prostu nie mam siły i boli mnie tak gardło, że po prostu nie chcę się odzywać, żeby to gardło się zregenerowało. Aczkolwiek kiedy ja studiowałam, nie było takich zajęć jak ojejku, jak to się nazywa, z emisji głosu. Wiem, że teraz właśnie na studiach, ja studiowałam filologię. Jak właśnie studiowałam te kierunki, to nie było jeszcze właśnie takiego przedmiotu jak emisja głosu, nie było zajęć z tego przedmiotu, tej tematyce. Teraz wiem, że są i tak się zastanawiam, czy po prostu nie pójść na jakiś kurs, na jakieś zajęcia, tylko wiecie, no jak gdyby przeszkodą jest, że trzeba pewnie za to z własnej kieszeni zapłacić. No i oczywiście czas. Cały czas chodzi o brak czasu. Tylko też nie wiem, czy to ma sens, bo nie wiem jeszcze, jak długo będę pracowała w zawodzie nauczyciela, aczkolwiek o tym nakręcę odrębny filmik. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to już teraz Was na niego bardzo serdecznie zapraszam. Tymczasem bardzo, bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego.